Aby zamanifestować mężczyznę swoich pragnień albo, uwaga, zmienić wersję Twojego obecnego partnera, to Ty najpierw musisz zacząć pracować nad swoimi standardami. Twoim standardem energetycznym jest albo bycie singielką, albo bycie w związku z mężczyzną, który nie docenia Ciebie jako kobieta. Bo jeżeli nie otrzymujesz od niego pieniędzy, jeżeli on nie nosi Cię na rękach, jeżeli Ty musisz płacić fifty fifty, no nie obraź się na mnie, kochana, ale Ty masz koleżankę, bo to to nie jest mężczyzna, tylko to jest koleżanka albo współlokator, który oczekuje od Ciebie wstawienia się do roli męskiej. Mężczyzna, który wstawił się do swojej mocy i ma pieniądze, on ma naturalne popędy do tego, aby dawać kobiecie, ale przy kobiecie, która nie potrafi przyjmować, bo ona nie jest w swojej energii żeńskiej, jemu nic nie będzie stawało, dlatego że to Ty pobudzasz w Twoim partnerze chęć dawania Tobie. I to jest to, dlaczego moje klientki dostają i dostawały nawet od swoich eksów pieniądze. Jeżeli Ty też chcesz, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie.